A ja bym mogła zadać pytanie jeszcze odnośnie filmu,
Mhm.
ponieważ no w sumie to jest pretekst do tego spotkania i skoro tak chodzimy wokół tematyki męskości, no to możemy odnieść się do tego filmu, bo to już problem też został wywołany. Czy ten mężczyzna, ten bohater Janusz, grany przez Daniela Olbrychskiego, czy on faktycznie, czy na miarę tamtych czasów, czy tych współczesnych, czy on był takim mężczyzną modelowym i, i fajnym? Nie wiem, mi się wydaje, że Kieślowski swoich bohaterów nigdy nie poddawał żadnej ocenie. Ewentualnie zostawiał jakieś pole do tej oceny swojemu widzowi. Ale no ja mam tutaj bardzo duże wątpliwości, ponieważ jeszcze w zderzeniu z, z bohaterką ten mężczyzna nie ponosi praktycznie żadnych konsekwencji swoich poprzednich działań i decyzji, natomiast te wszystkie konsekwencje spadają na kobietę i nie tylko na kobietę tą drugą, tak, kochankę, tylko również żonę, bo tutaj po stronie żony leży to, żeby temu mężowi wybaczyć, po stronie kochanki, żeby się pozbierać, to ona jednak traci męża i zostaje sama. Olbrychski wraca do żony i, i może wrócić też po raz drugi. W międzyczasie jest Wigilia, on tą żonę okłamuje, że ukradziono mu samochód, więc no ja bym tak jakby powtórnie zadała pytanie, czy to jest na pewno akurat taki mężczyzna, ten, który bierze odpowiedzialność za to, co się stało, mimo że no, no ma taką fasadowość właśnie stoicyzmu i opanowania, że to ta kobieta jest taka rozedrgana w tym wszystkim, a on wszystko ogarnie, ją zawiezie do szpitala, na dworzec i tak dalej. Ale pytanie, czy to właśnie o to w tej męskości chodzi? Czy, o, czy to jest tego rodzaju ogarnięcie, którego my od mężczyzn byśmy oczekiwali?
Tak, no ja myślę, że on, on tego nie ma tutaj. Absolutnie, e, absolutnie tego nie ma i jakby ma tą siłę swoją taką op- opatrznie rozumianą, nie? I, e, i nie, nie dźwiga tego ciężaru. E, Nie, bo tutaj pani mi zapytała, czym jest dla mnie męskość.
Tak, ale wydaje mi się, że jak się... Tak, odniosłam takie wrażenie, że jak skończyliśmy oglądać ten film, to właśnie powiedziałeś coś w stylu, że ten główny bohater miał takie męskie cechy, że on właśnie...
No to chyba ja powiedziałem.
Aha, <laughs> okej. Okay. Dla mnie ciekawe jest bardzo to, jak w romantyczny sposób został przedstawiony ten bohater, że on realnie budzi sympatię, mimo tego, że jednak tą żonę zdradza. I wydaje mi się, że to jest...
Też wiecie, no to jest film o pogubieniu się ludzi. To nie jest film publicystyczny, który mówi, jak powinno być. Jakby on jest pogubiony, ona jest jakby Ludzie są zaplątani w życie, podejmowali różne wybory. Nie ma jednej um, definicji podejmowania właściwych wyborów. I tak wygląda życie. I Krzysztof właśnie był mistrzem pokazywania takich dramatów ludzkich, bo to był dramat. I oni próbowali się w tym jakoś wszyscy odnaleźć, z, jakoś z tego wyjść, ale byli zaplątani, nie? Um, on nie dał rady. Absolutnie, no.